Siemanczko, z Agro. Dzisiaj bym nagrał na wschodzie. No i gdzie wyszedłem z domu, zjadłem obiad, no i teraz się biorę do roboty. Idę tu do tego, do stodoły. Tu Belarus stoi. No i z tyłu wóz pożyczyłem od sąsiada do kostek specjalnie. Bo bym mógł ładować na przyczepę, ale przyczepa już stoi na polu, też zboże w drugim następnym odcinku młócił. Więc jadę po kostki szybko zabrać, żeby nie było tam, żeby nikt mi nie ukradł, ani żeby nie zamokł, ani żeby no nic się nie stało. Tak. Tu gdzieś tu tam droga. Drzwi chyba pootwierane, bo gorąco. Tu nie. Się pomylił. O tam. Będę jechać na to pole. Teraz już polów na razie nie będę dokupywał, bo dużo dokupiłem, zadłużyłem się trochę. Trochę jeszcze na koncie pieniędzy zostało. A i muszę zapłacić za tą ziemię na zimę, bo się też z tym gościem mówiłem. Tylko teraz sprzęty, bo trochę mam za małe sprzętów na moje areały. Już mam chyba, nie wiem, w następnym odcinku policzę i wam powiem, ile mam hektarów, bo już dochodzi do 20 chyba. 20 chyba mam. Dychę na pewno mam. To już, że dychę to na pewno mam. Gdzie tu jadę? Chyba dobrą drogę byłem, chyba tak. To tu to trzeba tu jechać, dobra. Wyremontowałem Belarusa. Tam do remontu. Tam.
Dałem do remontu, założyłem ten silnik większy i ten pomalowałem. Założyłem i teraz ma 107 koni więcej. Obciążniki pozakładałem tu na boki. Radyjko, ten koguta przekładałem, porobiłem. Więc teraz będzie chodził. Jadę tak na skróty, ale następnym razem pojadę przez tamtą drogę. Teraz będę skręcał. Tu boiście trochę tu. Jak dzisiaj bym wziął 60, ale że powolnie jeszcze wziąłem Belarusa. Ten jeden dzień jak wezmę Belarusa, to nic się nie stanie. Belarus teraz po remoncie to dobrze chodzi, śmiga. Trzeba go trochę użyć. Nie wiem, może do handlarza powiedziałem, czy ma jakąś prasę na sprzedaż. Można skręcić. Tu powiększę pole. Przełożę i zasieję do końca koniczyna. Czy będę chciał jakiś większy ciągnik wziąć i kupić na... Nie, już wezmę pożyczkę ten. Gdzie już się koszty zbierają. Mały bardzo jeszcze można. Się staram realnie grać. Chłopy tam na wozie są ładują. Trzeba zebrać to. Muszę też te koszty przerobić, żeby inną miał teksturę, bo taka trochę koniczynie nierealna tekstura. Już niedługo pełen będzie.
Dzisiaj trochę taki dłuższy odcinek będzie. I to takie. Ten odcinek już wam nagrywam na zapas. Nagrywam wam jeszcze przed tym. Nagrywam wam w sobotę. A on wleci nie wiem kiedy, czy w drugą sobotę, czy ten, bo już nagram wam na cały tydzień, żeby było ten. Żeby były już odcinki, żebym tylko wrzucał, żebym nie nagrywał. Żebym nie wiem, który to odcinek, bo nagrywam tak. Ale już jak tamten tydzień będę ten, to już sprawdzę te odcinki. Trochę daleka droga. Nie wiem, czy to pole sprzedam, czy ten. Bym sprzedał, bym kupił bliżej. Albo nie będę sprzedawał. Zaorzej, czy... Zresztą przyjdzie czas, to zobaczę. To się mówi. Trochę daleka droga, no ale cóż zrobić. Trzypekiem bym jeszcze powoli jechał, a tym szybciej jadę. Trochę w następnym tygodniu trochę będzie przerwy od tej serii, bo będę ten... Bo będę chciał wrzucić te odcinki Polska Wieś, a Polska Wieś to może ten, ale rolnik na polskiej, rolnik spadkobierca z Reala, o.
Spadkobierca z Reala będę chciał, żeby on dużo odcinków wpadało, bo on tylko będzie do stycznia, a na wschodzie i Polska Wieś, no to Polska Wieś nie wiem do kiedy, ale a na wschodzie wiem, że jeszcze dużo odcinków będzie, że nie będę tej serii kasował, a na przykład Spadkobierca z Reala to później przejdzie do FSA 2.2, a na wschodzie to na razie zostanę tu, bo nie powiem, klimat jest, wszystkie maszyny co chcę to jest. No i dużo polów jeszcze można się rozwijać, jeszcze tam. Jeszcze będzie ta seria. Długa droga, nie wiem. To się skręca. Żebym wiedział, to bym pojechał przez pole. Chyba tu. Bo się mówię tak to. Niedługo też będzie remont 3PK. Jakąś farbę się da, kabinę nie wiem jeszcze jaką wybrać, czy Sokółkę, czy Naglaka, czy Kunnów, czy Koje. Czy puszkę. Puszkę na pewno nie. Puszka odpada. Kunnów odpada chyba. Naglaka, Sokółka. Sokółka 2. Tak. Nie wiem, zobaczycie. Widzicie, jak bardzo długa droga jest. A, to tu. No tak, czy tu, czy tu, to bliżej tam. A tu mieliśmy. No dobrze, wyjechaliśmy. Myślałem, że się zgubiliśmy, ale nie.
Z jednym kurs przywieziemy i to na tyle odcinka. Zatrzymamy się. Kierunkowskaz. Realnie gram, a nie tak jak niektórzy, że o jak się do tyłu nie cofnie, to zaraz podnoszą ten. Podnoszą ręcznie, bo im ten, może by szybciej było, nie. Ja wolę się pomęczyć, ale żeby był klimat i żeby realnie grać, żeby wszystko było maszyny do siebie dopasowane. Drzwi chyba przymknę, bo ten będzie tak kurzyć. To będzie ciepło, ale samochód jedzie, to można te drzwi. A nie, odległość jest spora. Tylko szybę tą tylną otworzę bardziej, a tu zamknę drzwi. Niedługo też będzie akcja żniwa. Dobra. Żniwa. Niedługo też będziemy jechać po krowy kupić, jakieś byki czy cielaki. Zobaczcie jeszcze. Dobra, przywiozłem. Jedziemy tam. Nawrócimy. Coś mi rzepak nie chce ten urósł. Czy ktoś spryskał w nocy? Czy co? Muszę kamery pozakładać. Albo nie, za późno zasiałem. Dlatego może. Bo jak widzicie, tam przestawiłem, żeby nie zaważał. To stoi dwukółka, wszystko w garażu. No ten. Chyba też pójdziemy po zwierzęta. To. Dobra, to by było na tyle. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć, piszcie. Jeśli chcecie, żebym wam przypiął serduszko, to piszcie hashtag koniczyna. Do następnego odcinka, na razie.